Dzień dobry, ja nazywam się Anna Jamroziak-Bereza, jestem adwokatem. W dzisiejszym wideo chciałam powiedzieć Państwu kilka słów na temat obostrzeń związanych z podróżowaniem w ramach Unii Europejskiej. Oczywiście omówię to tylko na pojedynczych krajach, warto wejść za każdym razem na strony, zarówno nasze ministerstwo publikuje, jak i na stronach ambasad poszczególnych można znaleźć takie informacje. Prawie wszystkie biura podróży przygotowały listę dokumentów, którą Państwo musicie wypełnić, jeżeli chcecie wyjechać, bo obecnie naprawdę podróżowanie wiąże się z tym, że trzeba przygotować się najpierw do godziny albo dwóch wypełniania formularzy, żeby móc wyjechać, wylecieć. To, co jest ważne, to na pewno Państwo zauważyli i <clears throat> warto zwrócić na to uwagę, mianowicie rodzaj maseczki. W niektórych krajach dopuszczalne będą tylko tego rodzaju maseczki. Co ważne, je możemy używać przez 8 godzin. Te 30 minut mają swoje zastosowanie. Wszyscy wiemy, jak są stosowane w Polsce. Natomiast na przykład jak jesteśmy w Austrii, to tylko takie są dopuszczalne. Z tymi nikt Państwa nigdzie nie wpuści. To, co jest ważne, to linie lotnicze także dają informację, że bez odpowiedniej ilości maseczek potrzebnej do czasu podróży nie wpuszczą Państwa na pokład. Więc warto pomyśleć o tym, jak długa będzie Państwa podróż pod kątem tego, ile tych maseczek potrzebujecie mieć przy sobie i jakiego rodzaju. Jeżeli ta wystarczy na 8 godzin, to wystarczająca jest taka jedna zazwyczaj. W zależności, gdzie Państwo będziecie podróżowali w ramach Unii Europejskiej powyżej 8 godzin, trudno mi sobie wyobrazić, żebyście polecieli. Natomiast <clears throat> w zakresie takich maseczek no, zdecydowanie więcej będziecie ich potrzebowali i niestety jest tak, że są te rzeczy kontrolowane, więc warto jest o tym pomyśleć. To, co jest ważne, to jak Państwo wybieracie się gdziekolwiek w podróż, po prostu za każdym razem każdy kraj trzeba sprawdzić, bo z miesiąca na miesiąc naprawdę zmieniają się zasady podróżowania i to, co jest potrzebne. Z takich rzeczy, które przykładowo w Austrii są odmienne od tych, które mamy w większości krajów, <clears throat> to ważność certyfikatów szczepienia, która wynosi tylko 270 dni. Co ważne, teraz jak byłam w Austrii, wszędzie, absolutnie gdzie się wchodzi do restauracji, do jakichkolwiek pomieszczeń, konieczne jest na początku pokazanie tego certyfikatu. Czy to zaszczepienia, czy certyfikatu, <clears throat> który pokazuje, że macie negatywny wynik, ale przez cały czas go trzeba mieć przy sobie. Czy w wersji elektronicznej, czy w wersji wydrukowanej, to jest zupełnie obojętne, ale bez niego praktycznie nigdzie się nie wejdzie. Natomiast teraz w Hiszpanii podejmowana jest decyzja, czy także na zewnątrz będzie konieczne noszenie maseczek. Obecnie tylko w miejscach zamkniętych trzeba je nosić, plus takich, gdzie mam bezpośredni kontakt z osobami trzecimi. <clears throat> Natomiast co do zasady tylko wewnątrz. I rzeczywiście takie maseczki jak ta są wystarczające, natomiast niedopuszczalne są maseczki materiałowe. Oczywiście, jeżeli się udajecie w podróż, to możliwe jest także podróżowanie samochodem i w związku z tym, w zależności od tego, czy przez dany kraj będziecie tylko przyjeżdżali tranzytem, czy też się w tym kraju zatrzymujecie, różne są regulacje. Jest możliwe bez spełnienia jakichkolwiek zasad, czyli ani testu, ani zaszczepienia, przejechanie na przykład przez Austrię tranzytem, ale wówczas trzeba wypełnić formularz, który jest na stronie ambasady, a oprócz tego Konieczne jest zatrzymywanie się tylko i wyłącznie w ramach przejazdu przez autostrady, czyli jeżeli się zatrzymujecie na stacjach CPN-u, to tylko tych przyautostradowych. Gdybyście chcieli nocować gdziekolwiek indziej niż poza lotniskiem, ponieważ jest też regulacja, która mówi o tym, że jeżeli na przykład lot się opóźnił i musicie Państwo przenocować w Austrii, a jesteście tranzytem, to jest możliwy taki nocleg, ale tylko w tym hotelu lotniskowym. Nie ma możliwości nigdzie więcej. Natomiast gdybyście chcieli już przenocować w jakimkolwiek innym hotelu, wówczas już konieczne będzie spełnienie tych warunków dotyczących czy to testu, czy też posiadania zaszczepienia. W takich krajach jak Austria bardzo łatwo można zrobić ten test. Testy są praktycznie wszędzie dostępne i w chwilę mamy wyniki, naprawdę to jest kwestia bardzo krótkiego czasu. To oczekiwanie, które mamy w tej chwili w Polsce, że praktycznie dzień się czeka, no i w wielu krajach takich problemów nie ma, to jest kwestia godziny, dwóch i już mamy wyniki testów i do tych testów, które są wymagane, bo na to też warto zwrócić uwagę. Jak Państwo będziecie się wybierali do jakiegokolwiek kraju, czy to do Hiszpanii, czy to do Austrii, czy jakiegokolwiek innego kraju Unii Europejskiej, warto też sprawdzić, kiedy się wypełnia formularze, ponieważ część z formularzy należy wypełnić w określonym czasie, czyli nie szybciej niż 72 godziny przed wylotem, nie szybciej niż 48 godzin przed wylotem i to jest bardzo ważne, żeby w tym terminie to zrobić, bo po prostu nie będziecie Państwo mogli dalej podróżować. <clears throat> A niestety jest tak, że rozważaliśmy taką sytuację, kiedy ktoś nie przejedzie ze względu na to, że na przykład go nie wpuszczą linie lotnicze, bo nie wypełnił jakiegoś z formularzy, to pomimo, że rozporządzenie mówi o tym, że należy wypłacić albo koszty, tak, albo dać zastępcze w sytuacji, kiedy pasażer, pomimo że się stawił w wyznaczonym terminie, to nie wyleciał, to niestety w sytuacji, kiedy nie spełnił wymogów dotyczących dokumentacji medycznej albo wymogów sanitarnych, czyli tych wymogów związanych ze zdrowiem, to już takie odszkodowania mu nie będą przysługiwały ani takie roszczenia. Więc naprawdę warto wcześniej to przygotować, ponieważ na lotnisku to praktycznie jest niemożliwe. Jak zobaczycie Państwo, jak duża jest ilość dokumentacji do przygotowania, to naprawdę warto dzień wcześniej usiąść, zerknąć, jakie są te dokumenty. Ja to, jeżeli przelecieć na Teneryfę, potrzebowałam wypełnić 5 różnych dokumentów dla każdej osoby podróżującej. W związku z tym wypełnienie ich na lotnisku z tak bardzo szczegółowymi danymi, które są obecnie wymagane, naprawdę byłoby niemożliwe. Gdybyście mieli Państwo jakiekolwiek pytania, oczywiście w ramach kancelarii przygotujemy dla Państwa odpowiedzi. Bez względu na to, do jakiego kraju podróżujecie, postaramy się Państwu pomóc w tym. Napiszcie tylko w komentarzu i postaramy się znaleźć dla Was rozwiązanie. A za dzisiaj serdecznie dziękuję i do zobaczenia.